Dzień dobry w poniedziałek. Po ciężkiej nocy, ponieważ małej idą ząbki kolejne, mamy już sześć, ale idą kolejne, mamy gorączkę i mała tylko by się przytulała i wisiała na piersi, więc ciężko widzę ten dzisiejszy dzień, ale może uda się coś zrobić. Chciałabym bardzo posprzątać u misi w pokoju. Chodzi głównie o te ciuchy, które są wszędzie dookoła mnie, bo coś ściągam z suszarki, to kładę i nie mam kiedy ich włożyć do szafki, ponieważ yy, w szafce mam jeszcze za małe ciuszki, mam jeszcze letnie ciuszki, więc chciałabym je po prostu na razie odłożyć na bok i zrobić miejsce dla rzeczy, które ona teraz będzie nosić. A dodatkowo zrobiłam zamówienie na Sinsay wczoraj wieczorem, więc przyjdą kolejne ciuszki. Już w ogóle się zakopiemy w tym yy, pokoju. Będzie jedna wielka góra ciuchów, więc mam nadzieję, że może się chwilkę zajmie sobą, a ja szybko coś ogarnę. Najpierw wyjmiemy letnie sukieneczki, bo to przede wszystkim na pewno już nie będziemy tego nosić, a na lato i tak już zmieni rozmiar. Tu mam już za małe piżamki, za mały dresik. Myślę, że przede wszystkim muszę zrobić przegląd tych ubranek. Tutaj mam powieszone parę rzeczy. Mam już trzy sukieneczki, sweterek i dwa dresiki, ale po kolei każdą rzecz będę brała do ręki, przeglądała i układała. Czekają mnie jeszcze szuflady. W szufladach też już jest sporo za małych rzeczy. Trochę mi się tutaj rozjechało, trochę mam bałagan.
Musiałyśmy otworzyć nową zabawkę, aby zyskać trochę więcej czasu na porządki w szafie.
Tak, zabezpieczone, misia. Jakby to były szklane rzeczy, wiesz? Nie, poczekaj, nie podchodź. O, zobacz, proszę. Będziemy gotować, tak? Gdzie tu jest jeszcze takie luźne? O, tu. Nie, poczekaj, Nusia, poczekaj. Zaraz ci mama da. Zobacz, kolejne.
Tak to wygląda. Oczywiście już lądują w buzi.
Leń. Na tapczanie siedzi leń. Nic nie robi cały dzień. O, wypraszam to sobie. Jak to? Ja nic nie robię? A kto siedzi na tapczanie? A kto zjadł pierwsze śniadanie? A kto dzisiaj pluł i łapał? A kto się po głowie drapał? A kto dziś zgubił kalosze? O, o proszę. Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Przepraszam, a tranu nie piłem? A uszu dzisiaj nie myłem? A nie urwałem guzika? A nie pokazałem języka? A nie chodziłem się strzyc? To wszystko nazywa się nic? Na tapczanie siedzi leń, nic nie robi cały dzień. Nie poszedł do szkoły, bo mu się nie chciało. Nie odrobił lekcji, bo czasu miał za mało. Nie zasznurował trzewików, bo nie miał ochoty. Nie powiedział dzień dobry, bo z tym za dużo roboty. Nie napoił Azorka, bo za daleko jest woda. <clears throat> <clears throat> Nie nakarmił kanarka, bo czasu było mu szkoda. Miał zjeść kole, kolację, tylko ustami mlasnął. Miał położyć się spać, nie zdążył, zasnął. Śniło mu się, że nad czymś ogromnie się trudził. Tak się zmęczył tym snem, że się obudził.
Czas na drzemkę. Wylądowałyśmy z Hanią na dwugodzinnej drzemce. Myślałam, że na jej drzemce sobie nadrobię coś z pracą. Niestety spała tylko i wyłącznie na mnie. Więc dwie godzinki sobie przeleżałam razem z nią. Obejrzałam sobie chociaż trochę serialu i też się zdrzemnęłam. Teraz jestem taka nie do życia. Najchętniej to bym poszła dalej spać, ale niestety mała chce się bawić, chce już być aktywna, <clears throat> więc idziemy się bawić, ale najpierw może zjemy obiad. Tą szafę nie wiem, kiedy dokończę, po prostu to będzie bardzo długi etap, jeżeli ona będzie taką przylepą. <clears throat> No tak, ty. Pomalutku, pomalutku ją zrobimy. Zaraz pokażę, co udało mi się zrobić.
Na górze powieszone mam wszystkie dresiki, kompleciki i sukienki. Yy, tutaj na dole, tutaj i tutaj mam dwie kupeczki z takimi ciuszkami bardziej po domu, takimi bardziej cieńszymi. Po środku mam tutaj jedną koszulkę na ramionczka, bo ona jest do kompletu, który jest w praniu. I tu jest bluzeczka z długim rękawem jedna. Po tej stronie mam piżamki, większość jeszcze jest w praniu. Tak myślę, jedną ma na sobie i tak, i reszta jest w praniu. Tutaj mam jeden dresik, ponieważ on jest już taki coraz bardziej za mały, więc już go nie wieszałam tutaj na górę, tylko po, położyłam go tutaj, bo po prostu będziemy go częściej teraz nosić, żeby jeszcze go wykorzystać. I tutaj dwie pary yy, cieplejszych takich leginsów. No i posprzątałam yy, tutaj w tych bodziaczkach sobie. Tu mam koszulki z krótkim rękawkiem. Tutaj mam bodziaki z długim i tutaj bodziaczki z krótkim rękawkiem i trzy bodziaczki na ramionczko, bo pod sukienki jeszcze zakładamy na ramionczka zazwyczaj bodziaki. I tak, tutaj mam dwie przegródki ze skarpetkami, rajstopki i dwie zimowe czapeczki. I na dole jest tylko jedna szuflada z przegródka ze spódniczkami.
No i udało mi się trochę tutaj też ogarnąć, prócz jeszcze tej szafki na górze, ale to na spokojnie też będę jeszcze ogarniała, bo to nie wszystkie za małe rzeczy. Tutaj mamy chusteczki i pampersy, a na dole ręczniczki i jeden kocyk. A więc na razie jest tyle posprzątane. Ja jestem bardzo zadowolona, bo to wygląda teraz przejrzyście. Wiem, gdzie co mam, wiem, ile czego mam i co mogę jeszcze kupić, bądź czego mam już za dużo.
A zrobisz brawo? Pięknie, brawo!
Drugą? No to co, ubieramy się chyba, co? Siup. Nie zdejmuj. Co mama powiedziała?
Nie zdejmujemy czapy.
Na luzie. No, to co? Jakiś włos. Dobra, dawaj kurteczkę. Dawaj kurteczkę, zobacz. Nie?
Kurteczkę tu. Nie. Buciki trzeba założyć, tak? Tak. Mama założy sobie bluzę. Nie zdejmujemy. Nie zdejmujemy. Kolejny dzień, kiedy mamy pięknie, cieplutko, <laughs> tak? Hania też się cieszy. Idziemy sobie na spacerek. Przejdziemy się do Lidla na pewno, bo nie mamy wody już. I później wyślemy jedną paczuszkę ze zwrotem i polecimy na kawkę do babci. A teraz możemy sobie pospacerować. Jak na początku twierdziłam, że nasza jesień jest tragiczna, tak teraz uważam, że jest piękna ta jesień. Naprawdę jest dużo dni takich ciepłych. Zdarzają się też takie, które są brzydkie, szare, ponure, taka plucha, ale wydaje mi się, że i tak jest bardzo dużo takich fajnych, cieplutkich, słonecznych dni. Więc można fajnie <clears throat> pospacerować sobie i skorzystać jeszcze z pogody. A do tego mamy dobry humor, bo za tydzień, już nawet nie cały, za pięć dni wraca tatuś. Tata wraca, no.
Hania śpi, spacerek ją zmęczył. Byłyśmy w Lidlu, kupiłyśmy wodę. Byłyśmy w Pepco, kupiłyśmy piękną miskę, taką świąteczną, z czerwoną kokardą, która gdyby nie to, że ma dzióbek, to chętnie wykorzystałabym to jako kubek do picia, bo jest dwu i pół litrowa miska, którą chętnie bym wykorzystała do picia herbatki. Więc nie wiem, czy tak nie zrobię czasami, bo naprawdę ja bardzo dużo piję, bardzo dużo herbaty, więc chętnie przygarnęłabym taki wielki kubek. Ale to pokażę, jak będziemy w domu. Na razie sobie spacerujemy. Byłyśmy jeszcze też w Kiku, bo i w Pepco, i w Kiku szukałam świątecznych ozdób, ale nic mi się nie podoba. Rok temu, nie, dwa lata temu ukradziono mi z komórki cały karton moich świątecznych ozdób. Wszystkich bombek, świete-, światełek, lampeczek. Wszystko. Więc nie mam na święta zupełnie ani jednej ozdóbki. Więc bardzo bym chciała kupić coś i pomału, pomału kompletować wystrój świąteczny w mieszkaniu, ale nic mi się nie podoba. Jutro jedziemy na paznokcie. Później podjedziemy jeszcze do Sinsay. Może tam coś wpadnie mi ciekawego w oko. A jak nie, to nadal będziemy szukać. Chociaż wydaje mi się, że to już jest ten czas, kiedy najwięcej jest rzeczy świątecznych w sklepach. Pomimo tego, że jeszcze mamy jesień, to jakby nie patrzeć, zaraz będzie zima i wszystkie rzeczy świąteczne będą wyprzedane. I jesteśmy. Zdejmujemy czapeczkę, rozpinamy się.
Zdejmujemy butki. Tak. Potańczymy? Siapa, tapa, tapa. Kas, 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 kas.
Hania śpi, a ja się biorę za posprzątanie zabawek na macie. I tutaj za mną, jak widzicie, ręczniki i ubranka trzeba sprzątnąć. Nie ma dzisiaj tych zabawek na szczęście za dużo, bo jakoś nie miała ochoty się bawić. Chwilę poczytałyśmy książeczki, ale nie rozwalała już tak bardzo, więc już była tak wyciszona tak na wieczór, więc yy, dzisiaj mam mniej sprzątania do zabawek. Zazwyczaj to po pierwszej drzemce albo po wstaniu jest największa zabawa i największa frajda tymi zabawkami. Wieczorkiem już trochę mniej, więc sprzątania mam mniej i później polecę się wykąpać, zjeść kolację i mam w planach umalowania sobie paznokci u stóp, więc zobaczymy, co mi wyjdzie. Hania śpi już od dwóch godzin, z czego ponad godzinę usypiałam ją ponownie. Nawet nie usypiałam, ona po prostu spała, tylko że na mnie i ja nie mogłam w ogóle odejść. Nie mogłam zejść z łóżka, łóżko mi trochę skrzypi, więc kiedy chciałam zejść, odłożyłam ją i schodzę. Łóżko zaskrzypiało i ona się obudziła. Więc dzisiaj malowanie paznokci sobie odpuszczę. Zjadłam kolację, idę się jeszcze tylko szybko umyć i lecę spać, bo nie dam rady już z paznokciami. A więc paznokcie zostawiam w planach na jutro i może jutro się uda. Do zobaczenia. Pa, pa!